Panowie i panie, święta, święta i po świętach, czas świąteczny minął, jesteśmy w tym okresie przed nowym rokiem, więc dwa tysiące dwudziesty piąty powolutku gdzieś tam się kończy i ucieka. Oczywiście mam nadzieję, że się najedliście, że macie pełne brzuchy, a kto ma wolne, ten ma wolne, kto wrócił do pracy, to wrócił do pracy. Życzę wam oczywiście w tym okresie poświątecznym wszystkiego najlepszego. Na nowy rok jeszcze wam nic nie życzę, bo się będziemy widzieć. A Wargaming wychodzi z nowymi ofertami. Jak wyglądają te oferty? Macie do zdobycia Ka-Ri, Pałkę siedemdziesiąt pięć zero jeden ósmego poziomu i jeden dwa dwa T M. Dzisiaj zobaczycie te trzy czołgi, jak się nimi gra, dlaczego jeden jest lepszy od pozostałych dwóch i ma największy potencjał na randomie, czy to do zarabiania, czy to do robienia uszkodzeń. Mamy Ka-Ri, mamy Fałkę, mamy jeden dwa dwa T M i wybór jest prosty. Uważam, że jeżeli nie przeszkadza wam granie bez wieży i nie wychodzicie z jakąś totalną awersją do czołgów, które wieży nie posiadają, to Ka-Ri będzie genialnym wyborem. Za tyle golda kupno Ka-Ri w zestawie podstawowym dziewięć tysięcy to jest wręcz bajka i polecam wam, jeżeli macie gdzieś tam dość dużo tego złota po tych wszystkich paczkach, to daję wam gwarant, że możecie na spokojnie sobie Ka-Ri wziąć. Będzie to czołg bardzo uniwersalny. Oczywiście na pierwszą linię nie pojedziesz zawsze, tym bardziej nie z dziesiątkami, z dziewiątkami, czasami nawet nie z ósemkami, ale jak rzuci nam jakiś matchmaking niższego tieru, to już jak najbardziej. pięćset uszkodzeń na strzał na pocisku, bajka. dwieście dziewięćdziesiąt coś, prawie trzysta peny na apeku, super sprawa. Co do samej fałki, ja bym olał, są dużo lepsze chodeki, no jak ktoś lubi przybombić za te pięćset, to spoko, ale pancerz tego czołgu moim zdaniem nie domaga na dzisiejszą metę. No a gierka z jeden dwa dwa T M, którą zobaczycie, proszę nie hejtujcie mnie za nią, no po prostu się stało. Grałem po jednej rundzie, to ma być, to będzie. Czołg do wzięcia za obligacje, więc dla ludzi, którzy nie wydają zbytnio pieniędzy na wota, radzę go wziąć za obligacje. Dlatego lecimy, zobaczcie jak... A ile to miało w ogóle? Czekaj, siła ognia. dwieście dziewięćdziesiąt osiem, a pamiętałem dobrze. Zobaczcie, jak tymi czołgami się gra, czy warto, czy nie, zdecydujcie sami, ale ja Ka-Ri, jakbym miał złoto, to definitywnie bym wziął. Lecimy. Jak działa Ka-Ri? To Ka-Ri jest dostępne za złotko, więc możecie sobie Ka-Ri kupić. Czy zawsze bym tym jeździł na pierwszą linię? Absolutnie nie. To nie jest X M, ale Ka-Ri dostępne jest za złoto, więc ym, bardzo fajna sprawa, że możecie kupić tego niszczyciela, nie wydając na niego pieniędzy, a jest to jeden z lepszych niszczycieli w grze komputerowej World of Tanks, na przykład dlatego, że ma... Oj, tutaj mam full golda, no trudno. Jakoś będziemy musieli sobie z tym poradzić i żyć. W każdym razie Ka-Ri ma bardzo fajny i duży potencjał do tego, żeby e, robić dobre wyniki, cieszyć się grą, dobrze zarabiać, ale pamiętajcie, że to X-em nie jest, więc pomimo tego, że mamy tę super strukturę, która coś tam będzie odbijać, no to raczej nie liczyłbym na to, że gdy pojedziecie gdzieś tam na bliskim dystansie, to będziecie odbijać każdy strzał, bo to będzie bardzo zgubne, wyparujecie czasami bardzo szybko. Nie wiem, czy stąd po prostu nie podjechać, bo tutaj nic nie ma. Oni tutaj raczej grać nie będą, więc ja się ustawię na I S M. Nikogo tutaj nie ma, więc ja sobie przyjadę. Będę sobie kontrolował i Progetto, i Gwardzistę, i I S M, o ile się uda. Trochę, trochę późno to robię, powinienem zrobić to dużo szybciej. Ale no, jest jak jest. Jeszcze sobie bonusiki odpalę. Nie wiem po co, bo chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby wam pokazać, że Ka-Ri... Oho, fajny blindzik. O, coś kuma chyba tą fałką, co? No dobra, dawaj byku. Czy powinienem dać proga? Pewnie, że powinienem dać proga. Dużo łatwiejsza pestka niż strzelanie po pikselku V C. No i przyjemna na pewno jest ta alfa połączona z tymi A P kami. dwieście pięćdziesiąt dwa peny, ale tysiaczek już wbity. Za darmo, może jeszcze Strixa bokiem dostanie. Nie wiem, czy to strzelać od razu, czy nie. No i co, wymieniać się na hapeki? Trochę lipa będzie, nie? Powinienem, wolałbym strzelić to w fałkę, ale bałem się wychylać, żeby nie dostać pestek. Żeby nie dostać tych uszkodzeń, bo to może boleć. Fajnie, że się odwrócił, można się wychylić teraz, za darmo. Pamiętajcie, za darmo i ocet słodki. Jak nie musicie przyjmować tego dymka, to lepiej jest zrobić pewne uszkodzenia bezpiecznie. Okej, tam jest Progetto, więc się nie wychylam na niego, tym bardziej, że on już jest w garażu. No spoko. Jednego blinda chyba też mam. Super. Celne działo. Szybkie, dobre przeładowanie, dobra alfa. Względnie okej pancerz. No więc tutaj dużo rzeczy na Ka-Ri działa tak, jak e, by się tego chciało od czołgu, który macie nie denerwować. Od maszyny, która ma być po prostu przyjemna do grania, tak? Bo taki ma być ten czołg. Niszczyciel w sumie. Oni już tutaj w ogóle H P nie mają, no więc ja sobie podjadę. Po jednej gierce zagramy, nie więcej. Żeby nie było tutaj, że sobie wybieram jakieś najlepsze gierki, no bo to też jest bez sensu. Ale taka gra, nic specjalnego, klasyczna rundka na ósmych tierach. Może haeczka sobie załaduję. Z tego co pamiętam, Ka-Ri miał dokładnie fajne haeczki. A chyba już nie zdążę, co? No, nie zdążę, nie będę ryzykował właśnie dlatego, bo jak Su często dostaje spota, to po prostu szybko wyparowuje. Dlatego Ka-Ri jak najbardziej plus. Komfortowa maszyna do grania.
Nie wkurza, nie męczy, przyjemna, jedziesz, strzelasz lewym, farmisz dymka i dobrze się przy tym bawisz. Proszę bardzo. trzy tysiące sześćset. Zobaczmy, czy daliśmy blinda Frixe, bo nawet nie wiem. Full goldem strzelałem. Zobaczmy, ile tu też będzie zarabiało na full złotku. Zrobiłem cztery tysiące sto. Bez plutonu, bez choinki. Ja to nie, mam choinkę? Zaraz zobaczymy. W każdym razie, grając na full goldzie, zarobiłem sto pięćdziesiąt trzy tysiące, no troszeczkę musiałem niestety wydać. Więc to ból plus pięćdziesiąt za misję, czyli nie było źle, było ok, ale można było użyć więcej bonusów, żeby się tutaj móc pochwalić dobrymi zarobkami. No tak jak wiecie, ja gram teraz to na koncie prasowym, więc full zarobków nie mam, mam je bardzo, bardzo obcięte i ograniczone. Ale mimo to uważam, że Ka-Ri dobrze zarabia, jest dobrym tedekiem, można się nim pobawić śmiało. Panowie i panie, bo SteelSeries mi sprzęt nowy dało i przywiozło i to będzie dla was też sprzęt, bo będę mieć go do rozdania. Mam nadzieję, że na YouTubie też rozdamy i zobaczcie, co ja tu mam. Słuchaweczki i podkładkę. Opowiem wam o nich teraz. Tak jak widzieliście, zielone pudełko oznacza to, że sprzęt jest dedykowany dla Xboxa, ale na spokojnie możecie używać go też na komputerze, bo się nada. Odświeżona wersja nowej siódemki to jest gen drugi. Mamy podwójne bezprzewodowe pasmo, na którym możemy nadawać. Mamy pasmo dwa przecinek cztery gigaherca i oczywiście też możemy podłączyć to Bluetoothem. pięćdziesiąt cztery godziny baterii, czyli cała masa tutaj czasu poświęcona na to, żeby tylko grać, a nie ładować słuchawki co dwie trzy godziny. Obsługa aplikacji mobilnej też będzie equalizer z ponad dwustoma presetami do wyboru. Oddzielnie dla pasma dwa przecinek cztery gigaherca i dla Bluetootha. A jeżeli już macie słuchaweczki, możecie ściągnąć program, który nazywa się Sonar, gdzie będziecie mogli swoje własne presety ustawiać. Ale jeżeli nie chcecie się bawić w krzywe, to tak jak widzicie, tutaj macie dwieście już przygotowanych dla was presetów do wielu gier, w tym tych oczywiście nie, kultowych, czy też bardzo popularnych tytułów. World of Tanks też znajdziecie. Ja poszukałem i znalazłem. Są Battlefieldy, są Euro Truck Simulatory, dosłownie wszystko. Sprawdźcie sami. Moi drodzy, jeżeli szukacie odpowiedzi na Artisana, to dobrze trafiliście, bo SteelSeries przygotowało dla was Q C K Performance, czyli podkładkę z trzema różnymi typami. Macie tryb Speed, czyli tryb szybki dla ludzi wymagających bardzo szybkich ruchów, w pełni obrotowych, żeby ta podkładka wręcz śmigała, albo raczej myszka na tej podkładce. Tryb Balance jest również dla was dostępny. Jest to troszeczkę takie połączenie kontroli i właśnie tej prędkości w tej zbalansowanej formie. Trzecią opcją oczywiście jest kontrol, który będzie idealny dla osób, które wymagają co do pikselka idealnego mierzenia, dlatego wybierzcie sobie podkładkę według waszych upodobań, według waszych preferencji, żeby wszystko grało. Ka-Ri poszło dobrze, to zobaczymy, czy V K pójdzie dobrze. I ja mam pewne obiekcje co do tego czołgu. E, pomimo tego, że ma fajną alfę, bo tutaj strzelamy sobie po czterysta dziewięćdziesiąt, na chateczku to jest fajna, mm, fajna sprawa, mam dwieście dwadzieścia sześć peny na podstawie i na goldzie dwieście sześćdziesiąt trzy, to jest bardzo dobra pena. Jednak no działo tego czołgu i pancerz tak nie za bardzo domagają, okej? To tak, tak, tak nie za bardzo domagają. Ten czołg po wieży jest ostro, ostro, ostro farmiony. Więc nawet jak zrobisz dobrego side scrapa, to prawdopodobnie i tak, i tak nic ci to nie da, bo wszystko będzie lądowało gdzieś tam po garach. No i jak pokazujecie ten gar, no ja tak mi się wydaje, że ja zrobię tysiąc damage'a tym czołgiem, są święta, więc, e, więc tutaj, e, słuchajcie, nie ma też co oczekiwać, nie wiadomo jakiego skakania e, i, e, że tak powiem, po fotelu z nerwów, jak się zrobi słabą gierkę, ale też nie ma co chyba e, się niesamowicie skupiać na takich gierkach takim czołgiem, bo to ma po prostu ograniczony, ograniczony potencjał. A mi się wydaje, że on się wychyli za trzy, za dwa, za jeden. Myślicie, że się wychylił już? Chyba nie, bo bym dostał spota, co? Kurde, myślałem, że on się wychyli. Jakiś taki niechętny ziutek. No to co, no to jedziemy. Type cztery, no to co robimy? No ładujemy golda, tak? No dwieście dwadzieścia peny. Nie wiem, czy z golda przebije type'a, a co dopiero z apeków. Ja muszę sobie poprawić słuchawki, bo to inaczej to, to nie da rady. No dokładnie, no ten czołg ma bardzo słaby pancerz wieży, przez co no nie jest jakiś yy, fajny do grania, no nie oszukujmy się, no. Czy na F L-u można tym grać? Też jest takie o na F L-u. Ten czołg po prostu jest taki o. Po prostu, jest, sobie jest w grze. Nie jest to jakieś super turbo gówno, ze względu na to, że mamy jednak ten, te uszkodzenia na strzał, tak? No pięćset czterdzieści osiem, gdy ląduje na, na twoim koncie milion dolarów, t, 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 przelew, fajna sprawa, tak? Ale, ale to jest za mało, widzowie. Bo nie dość, że musisz trafić, to musisz przebić. Nie dość, że musisz trafić, to musisz przebić, więc no tutaj się zaczynają piętrzyć problemy w momencie, kiedy będziemy próbować grać. Kurde, co on robi? O, to trochę... To trochę przerażające było, że on się to wychylił. I też nie będzie dużo zarabiać, bo to jest chateczek, którym no będziemy musieli też strzelać z golda, tak? Wyobraźcie sobie, że nie robicie uszkodzeń, mając pięćset alfy. No lipa, więc żeby maksymalizować wyniki tego golda, trzeba, trzeba będzie tam użyć częściej niż wam się wydaje, bo będziemy też często spotykać czołgi wyższego poziomu. No mówmy się, ten matchmaking nie jest tak przyjemny, że tylko no... On się wychylił, stary. Myślałem, że on mu da. Źle myślałem, widzowie. Albo nie myślałem w ogóle. No ale dobra, bomba od X M-a przyjęta. Mówi się trudno. Druga też. No a tak jak widzicie, bez względu na to, jak ja będę tym grał, czy ja się będę obracał tą wieżą, czy nie, no to ta wieża będzie dostawać tuby. Fajnie, że kamerka mi się wyłączyła, pozdrawiam. No dwie bomby dostałem od X M-a i mam czterysta H P, nie? Eee, no nie sądziłem, że on się będzie wychylał na sto H P za drugim razem. Myślałem, że jedną zrobił i będzie szczęśliwy.
Okazuje się, że niekoniecznie. No jak masz full H P, to możesz wjechać po tego X M-a, nie? Ja tam narzekać nie będę. Okej, dobra bomba. Dzięki. Opa. Bardzo ładnie. W końcu wyniesiony. Dwa i pół zrobionego. Nic specjalnego. Coś tutaj jeszcze zostało do dziabnięcia. To wciskałem trzy razy R. Widzowie, daję wam gwarant. Nie farmiłbym tym kredytów. To nie jest może najgorsza maszynka, tak? Ale najlepsza też nie jest. Chyba powinienem go olać i jechać. Więc kolekcjonersko, kolekcjonersko możecie wziąć sobie ten czołg. Ale do farmienia kredek, no to Ka-Ri macie. Wystarczy wam Ka-Ri do wzięcia i możecie być szczęśliwi. Tak wam powiem. Jedną pechę chcę zrobić, tyle w tej grze. A myślałem, że snapa to dam. Ładnie by wyglądało, szkoda. Taka pestka na, wiecie, na zadymkę. Na poddymkę. No nie weszło. No trudno, widzowie, no trudno. No ten X M na pewno też ze mnie H P ściągnął dużo. Są we trójkę tam, okej. Okay. Nie wiem po prostu, czy ja dojadę gdziekolwiek do damage'a. Jakbym puszował tam na tego Pershinga, byłoby ciutkę lepiej. Dobra. Chyba się nie uda, słuchajcie. Też prułem goldem obrzydliwie w tej rundzie. Żeby tylko przebijać pewne pestki. No bo tutaj jak nie przebijesz pechy, no to ładujesz potem czternaście sekund. No ładuj czternaście sekund na ósmym tierze, no to boli, boli. Jesteś nie za szybkim czołgiem, ale też nie za wolnym. On jest gdzieś tam pośrednio, no jadę sobie tam trzydzieści parę, czterdzieści na godzinę, w zależności od zestawów. Możecie dać turbo na ten czołg. Ja wziąłem sobie H P eksperymentalne, żeby troszeczkę, żeby troszeczkę e, tutaj móc coś przytankować, ale no tak jak mówię, trzy tysiaczki na ten czołg to zła bitwa na pewno nie jest. Musicie mega uważać z tym, jak się kontujecie, a to głównie dlatego, że ta dolna płyta i górna nawet nie zawsze chcą odbijać, nie mówiąc już o wieży. Został Skorpion. Wątpię, że do niego dojadę, ale jodę. Załaduję sobie H E K. Mogę sobie załadować H E K, dawaj. Dobra, chyba do niego dostępu nie mam, ale tak wygląda fałka. Nic specjalnego, po prostu sobie jest. trzy i pół tysiąca zrobione, szału nie ma, dupy nie urwało. Pewnie też kredek za dużo nie zarobiłem, no dokładnie. Ka-Ri moim zdaniem zarabia fajniej i przyjemniej. No tam miałem misję pięćdziesiąt, tutaj bez misji, ale to ciągle Ka-Ri jako maszyna do zarabiania wypada fajniej. Dobrze. Ciężko oszacować, gdzie drużyna przeciwna pojedzie, <laughs> widzowie.
Zagrałbym sobie prosto, ja bardzo lubię grać te pozycje, ale tam potrzebujecie opuszczania fajnego, bez opuszczania granie tutaj jest bardzo irytujące, ale jak tak, to ja sobie pojadę prosto, dobra. No zobaczymy, czy się uda. Normalnie, jak się wywalę za zero, to będzie, to będzie lipa. E, bardzo fajna maszyna, dobry czołg, do wzięcia za obligacje jest też, także e, tutaj uczulam. E, trzysta peny mamy, czterysta uszkodzeń na strzał, bardzo celne działo, w miarę spoko pancerz, e, no tylko to jest jego jedyny minus, tak? trzynaście sekund przeładowanie. Na podstawie mamy dwieście trzydzieści trzy pęki na P C R-ach, więc też jest fajnie. Ależ tam dużo ludzi jedzie, zobaczcie, ile tutaj w tej strefie mamy ziomków. Oni, oni jadą bardzo, ale to bardzo powoli. No to niedobrze akurat. Bo jeszcze się okaże, że tutaj będzie tylko jeden czołg, słuchajcie. Pan Obsydian. Nie wiem, czy chcę tam podjeżdżać. Tak przez chwilę chciałem, ale sobie myślę, kurde. A, i wsteczny ma słaby. Nie wiem, czy widzicie? Bez turbo. A ten wsteczny nie radzi sobie najlepiej, nie? A myślicie, że coś do mnie przyjedzie tutaj? Bo ja nie wiem, kiedy ta fałka... Nie wiem, kiedy ta fałka... O, właśnie, dzień dobry. No i to jest taki moment, kiedy te trzysta peny się przydaje, tak? E, mamy penę jakiegoś tam tieru dziewiątego, a czasami nawet niektórych dziesiątych poziomów, tak? Czyli jest dobrze. Hmm. Na górze nikt nie gra. Bardzo dziwna sprawa. Dobra, ja się wycofuję, chłopaku, spokojnie. Ogólnie ta pozycja jest bardzo dobra, bo możecie kontrować sobie wiele punktów na mapie. Tylko no w tej rundzie jakby <laughs> nikt nie chciał grać w grę komputerową, wszyscy sobie siedzą, chillują bombę. Dobrze, to ja się trochę cofnę, żeby nie miał na mnie tak łatwych pestek. Bo ten obsydian jest dość mocno zagrzebany. Zobaczcie, na jakim pikselu on się wychyla. No i tak jak widzicie, gdy nie trafimy pesteczki, nie trafimy pocisku, nie zrobimy damage'a, no to trochę boli. Tak wystawiasz, bratku. No nie możesz się tak wystawiać na środku mapy, no. No, no niepoważny człowieku, tysiąc! To był chyba Tygrys. Tygrys jest moim widzem. Ja pamiętam, że Tygrys robił właśnie takie zagranie, że się wystawiał, dawał jedną pestkę, dawał jedną, jeden pocisk i do garażu leciał. Tygrys, tak nie robimy, chłopaku. To jest tragedia, coś ty zrobił. Masz Progetto, dobry czołg do farmienia i ty się tak wystawiasz. On troluje, widzowie. Uważajcie na Tygrysa na randomie, on potrafi przytrolować bitewkę. Czy zagrać na Obsydiana, czy może na X M-a? No ja tutaj nie mam za bardzo na co grać. Też nie ma...
No nie ma, no nie ma, no stryksę mam. No to go spotujemy i od razu jedziemy w, jedziemy w dół. Nie, widzowie, zostajemy na tej górze więcej, dłużej niż przez tę jedną sekundę, żeby tylko zrobić pechę i się od razu chować. Na dwie nigdy nie zostawajcie, bo to zbyt zachłanne, jak wiecie, że tam są niszczyciele czołgów albo tego typu maszynki. No ja tutaj nie mam dostępu do damage'a, tak? Nie mam dostępu do uszkodzeń. Nie wygląda to jakoś super. Tym bardziej, że ta fałka podjechała na blisko. To też jest interesujące. Nie za bardzo wiem, co mam zrobić, bo jak pojadę na fałkę, X może się wychylić, dać mi bombę. Obsydian może mi z góry, mi, mi z góry naciukać, więc no nie jest tak fajnie i przyjemnie, nie? No ja się tutaj kręcę, jak gówno w przerębli. Zobaczcie, że on nie chce tą fałeczką dalej podjechać, szczur. Dobra, a jakbym... O kurde. O, szkoda, że te czterdzieści cztery też przyjechało. No słuchajcie, ja chyba sobie na nich zagram. Ja chyba sobie na nich zagram, bo tutaj jest yy, stypa straszna i teraz dopiero będą dymy. Ale to też nie lata, co? Ej, bo oni tu jakiś dojazd robią, stary. Co jest? Co tu się dzieje? My lovely. Um, nie trafiam wszystkich możliwych pestek, jakby ktoś pytał, no więc super się bawię. I chyba mam garaż, jakby co. Się wywaliłem. Nie pozdrawiam. Dobry czołg, gówno runda. Tak wygląda życie. Ja bym wziął Ka-Ri. Koniec tematu.